To szybka instrukcja. Tu zmieniasz biegi, moja droga. Tu zmieniasz biegi, jak w zwykłej przerzutce.
Tak.
Tu zmieniasz stopień wspomagania.
Tak.
Tu później to wytłumaczę, widzę.
Ile mamy spo-, ile mamy stopni wspomagania?
pięć stopni wspomagania, tu wszystko później widzom wytłumaczę. Mamy, ustawiamy ci na piątkę, więc jedziesz, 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 jedziesz i czekaj, ustawimy kamerę tak dokładnie.
Naj... Ja...
A, y, trzeba się najpierw przywitać, bo to jest nowy film, więc dzień dobry moi drodzy, buongiorno, buongiorno.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzisiaj opowiadamy o Motusie, o Motusie rowerku Etta, Motus Etta, Motus, coś tu jest jakoś, to muszę inaczej to rozwiązać, to wszystko jeszcze jest nie do, do dogrania.
Etta. Do dogrania.
Na pewno się fajnie to uda. Motus Etta, testujemy rowerek dla pani Misiowej, alternatywa dla hulajnogi. Tak chyba to powinno być. Alternatywa dla hulajnogi. Ja jestem mega pozytywnie zaskoczony, więc jedź, ja cię zaraz dogonię na twojej hulajnodze.
Dobrze?
Śmigaj i opowiadaj, opowiadaj.
Wow. Powiem wam, że mega. Czuję, jakbym na rowerze nie jechała. W ogóle nie czuję się jakiegoś, jakiegokolwiek obciążenia. Ale to jest na płaskim terenie. Zobaczymy. O. Mam na najniższej przerzutce, czyli na najcięższej. I widzę, że podczas pedałowania rower jakby pcha mnie do przodu. Także <laughs> jestem mile zaskoczona. Oj, super, bardzo super się jeździ. Przede wszystkim e, jeździ, jadę prosto, nie schylam się. Także postawa jest wyprostowana. Moje pierwsze wrażenia są mega, mega. Zobaczymy jak dalej. I zobaczymy jak pod górkę.
W końcu cię dogoniłem.
No.
Opowiadasz?
Opowiadam, mówię, że na najcięższym biegu jadę. I że czuję, że mnie rower sam pcha do przodu podczas pedałowania. Yy,
No, ja byłem zaskoczony też pierwszy raz jak siadłem. <laughs> Byłem mega zaskoczony, że on aż wyrywał do przodu. Ym, wspomaganie jest do dwudziestu pięciu kilometrów.
no. O, czyli po dwudziestu, jak ja już przekroczę, to już yy, mnie nie wspomaga, tak?
Nie wspomaga, wręcz cię hamuje. Troszeczkę czuć takie hamowanie. Ja dostałem od Motusa tak zwane ukryte menu.
Mhm.
Będę go analizował. Będę starał się coś więcej dowiedzieć na ten temat.
Tak.
Yy, może coś się uda ukryć. Specyfikację techniczną tego rowerku oczywiście wyślę, będzie na końcu filmu.
To trzeba to ładnie jakoś w postaci planszy zrobić, żeby to było widoczne.
Tak, zrobimy to w postaci planszy. Mam nadzieję, że to się fajnie nagrywa.
Ale ja przede wszystkim mówię, że przy moim, przy moich problemach z kręgosłupem siedzę sobie elegancko prosto, jakbym przy biurku siedziała.
Więc <laughs> kręgosłup podczas jazdy nie będzie narzekać. Jedyne, co będzie narzekać, to chyba... Co będzie narzekać? Twoje nogi, bo muszą kręcić, a nie stać?
Ja nie czuję w ogóle, żebym jako, jakkolwiek odczuła, yy, że w ogóle kręcę, pedałuję.
Aha.
Zobaczymy, jak pod górkę będzie, nie?
No, za chwilkę będziemy mieli z-, tradycyjny nasz wyjazd na zaporę, tak zwaną zaporę rzeszowską.
To tam jest taka góreczka.
Taka góreczka. No to będziesz mogła opisać swoje wrażenia. Ehm,
Pytanie, ile na jednym takim ładowaniu można przejechać?
no to kwestia przetestowania, sprawdzić pod jakim obciążeniem, bo to jest też ważne.
No właśnie.
Zapniemy fotelik dla dziecka do tego, do mojego rowerku i też przetestujemy, pojedziemy, wybierzemy się na przejażdżkę z dziećmi. Zdamy oczywiście z tego relację. Mamy na chwilkę te rowerki do testowania.
Ale, ale mega mi się podoba. Naprawdę.
Pierwsze wrażenia? Hulajnoga czy rower?
Super. Wiesz co, yy, nie patrząc yy, na względy, yy, jak, gdzie trzymać ten rower, czy jakbym mieszkała w domku, to bym, to bym się pewnie nie zastanawiała, tylko wybrałabym rower, bo jednak człowiek też się, siedząc cały dzień przy biurku, w pracy, porusza się.
No.
E, ale tutaj niestety na w bloku jest troszeczkę inaczej, bo taki nowy rower szkoda e, przypiąć do e, przy klatce, prawda?
Mów do kamery, nie do mnie.
No.
Ciężko przypiąć przy klatce, przy zapięciu. Trzeba byłoby mieć jakieś porządniejsze zapięcie w piwnicy.
Zaczipowany musiałby być jakoś.
Czy, czy zrobić mu G P S-ową, bo jest zasilanie bateryjne, więc, ale znowu ładowanie do tego dochodzi. A w piwnicy, no w piwnicy, hmm.
Ale wiesz, no yy, wiem, że rowery elektryczne swego czasu mieli, miały też wyciąganą baterię, nie?
Yy, tak, to jest model nie z wyciąganą baterią.
No właśnie, bo jak jest, y, ktoś ma na przykład na zewnątrz, by trzymał sobie rower, to jednak baterię wyciąga, tak, ładuje, przynosi do domu, tak?
Tak, tak,
No, tak jak niektóre hulajnogi mają, to też można do tego porównać.
tak. No tutaj objazdem jedziemy troszeczkę, bo, bo są jakieś remonty, chyba, chyba jakiś festiwal będzie ruszał w Rzeszowie.
Bo są remonty na wierzchni. Tak.
Ścieżki rowerowe są robione. Dobra, jedziemy. Come on.
Eee, no tak, rower jest większy, ciężej go w mieszkaniu, chociaż są różne zaczepy rowerowe, do, żeby mniej miejsca zajmował.
Dokładnie.
Eee, można byłoby nad tym tematem pomyśleć. No tutaj ładowanie też trzeba ładować ten rower, on się sam nie naładuje.
No ale bezpieczniej na przykład rowerem jechać w deszczu niż hulajnogą.
Tak, jest to bardziej odporne na deszcz. Już się dopytywałem, jak firmy Motus, dopytywałem się jak z wodoszczelnością. Wodoszczelność jest i jest tu zapewnione. W deszczu można normalnie używać ten sprzęt.
No i super. A, ale kurczę, ja nie odczuwam w ogóle, jakbym rowerem jechała. Naprawdę. A ma się porównanie, bo ma się zwykły rower.
No masz podobnego typu rower.
No niepodobnego, bardziej pochylona jestem w tamtym rowerze.
Bardziej pochylona może tam.
To jest typowo miejski rower.
To jest typowo miejski rower. Pomyślałem, że miejski, nie górski, bo wiem, że górskie są jakieś tam typu kolażówki.
No ale jak ktoś mieszka poza Rzeszowem, to górski jak najbardziej na takie inne tereny, prawda?
No, jak ktoś chce się pobawić jazdą po, gór, po górkach, a nie dojazdem do pracy, typowym dojazdem do pracy. No mamy przed sobą góreczkę. Jesteś na najniższym biegu z tyłu, czyli najszybszy można powiedzieć.
Ale powiem Ci, że podejrzewam, że jeżeli ty jadąc w tej chwili hulajnogą, która ma ograniczenie do ilu? dwudziestu?
Pięciu.
dwudziestu pięciu, to ja bym szybciej tym rowerem pojechała.
No przypuszczam, że tak. I jak? O, ja zostaję z tyłu.
O! Super! Aha!
Czekaj!
Nie czuję w ogóle, że jadę rowerem. Tak jakbym jechała po płaskim terenie. Zwykłym rowerem. Oj. Ale...
Ależ do przodu wy, wy, wyjechałaś.
No. I to wiesz, ja tylko krę... A okręcić się też nie muszę, bo są duże koła. Ale co? Yy, podczas hamowania strasznie piszczą hamulce.
No to jest kwestia wyregulowania może czegoś, może klocki się docierają, a popatrz, a tam pani jedzie sobie <clears throat> z pracy na skuterku typu Vespa. Też ciekawe rozwiązanie, tylko spalinówka, spalinówka.
A my stawiamy na eko. Tak?
A my stawiamy na... Ale przyspieszenie.
Uch, zostawiłam grubego misia z tyłu. Ach, podoba mi się ten rower. Dziękuję firmie Motus, że mogę go przetestować. Dziękujemy.
W ogóle nie odczuwam żadnego zmęczenia. Ale piszczą jednak, o.
Ale miałaś przyspieszenie.
Piszczą hamulce jak w autobusie. <laughs>
No, ja lubię piszczące hamulce w autobusie, bo to jest... Wszyscy uważają też.
Dzwo- dzwonka nie trzeba używać.
Nie trzeba dzwonka używać. Tak notabene, jak u ciebie dzwonek. To jest dzwonek u ciebie.
No ten dzwonek też jest minusem, jak ktoś nie jest do niego przyzwyczajony, jeżeli chodzi o, o Motusa.
Patrzcie.
Jednak trzeba być przyzwyczajonym do tego typu dzwonków.
A mi się podoba ten dzwonek, ma fajny dźwięk.
Dźwięk ma fajny, tylko mówię, że o wciskaniu go to trzeba być przyzwyczajonym.
Tak, tak. Dźwięk jest fantastyczny w tym Motusie. Dobra, moi mili, dojeżdżamy do domu, będziemy się żegnać. Teraz czas na montaż tego, tych filmów.
No i wspólna przejażdżka.
I wspólna przejażdżka już na obydwu rowerkach.
Gdzieś dalej. Gdzieś dalej.
I gdzieś dalej. No to
Dokładnie. Wszystkiego dobrego Wam życzymy.
żegnamy się i do zobaczenia następnym wkrótce.
Wkrótce.
I guzik na górze przycisnąć.